Ach, Romeo, czemuż ty jesteś Romeo?
Kobieto! No ile razy mam ci powtarzać? Jestem Romeo, bo nie jestem Klemens, nie jestem Zdzichu, nie jestem Zygmunt. Po prostu Romeo.
Wyluzuj, już takie schylenie zawodowe.
A.
Kochasz mnie?
Nie no, czyś ty zwariował? Mam cię kochać? Tak, oczywiście, żebym później prokuratora miał na karku.
Uciekajmy gdzieś daleko, gdzieś, gdzie nikt nas nie znajdzie i będziemy tam żyć wiecznie, tylko my, w objęciach miłości.
Koniec zmęczony!
Co? Ach, w dzisiejszych czasach tylko dzieciach za grosz romantyzmu. Dzieci, mężczyźni. Dookoła jeden z drugim, jak nie nerwus, to histeryk, drobny cwaniak, skręta mrówa. Niepoważne to nieszczere, jak bezwolne manekiny, przestawiane i chowane, gęby pełne wazeliny. Oczka stale rozbiegane, bez godności, bez honoru. Zakłamane swoje racje, wykrzykuje taki w domu. Śmiesznym szeptem po kolacji, śmiesznym szeptem po kolacji, śmiesznym szeptem po kolacji.
Ach, no właśnie, gdzie te chłopy?
A ty kto?
Moja przyszła dziewczyna. Cześć mała. Czy chcesz się spocić w spocie reklamowym?
Nie wiem, czy takiej muzie jak ja wypada. Zresztą obok stoi twoja dziewczyna.
Była Dziewczyna skarbie była. To jak?
Że co? Tak to sobie wykombinowałeś? Zostanę teraz sama. Niech mnie ktoś przytuli.
Tu kochać przyszłam, nie współnienawidzić. Chociaż... Może się powiesisz.
Mam lepszy sposób.
Jeden
Wiadomość z ostatniej chwili. Romeo Montecchi i Julia Capuletti nie żyją. Julia po zadaniu kochankowi czterystu ran kłutych, szarpanych i gryzionych ucieka z miejsca zbrodni. Natrafia jednak na telewizor i umiera na zawał serca. Mówi dla Państwa specjalny wysłannik T V N dwadzieścia cztery Michał Tawuła.
I w tym cały jest aparat, żeby twoje ciało naleźć.
Ale nadal są razem. Miejmy nadzieję, że szczęśliwi. A teraz wołajmy resztę towarzystwa i świętujemy Dzień Teatru.
Antygono! Doryno Orgonie, grzeszniku rejencie!
Jak żyję? A żyję bardzo długo. Takiego orszaku Dionizosa nie widziałem.
Koniec zabawy! Pora wracać! Słyszysz, Dionizosie? Broń Pameno, Dario, Apollo was szuka!
Ale Apollo jest tak nudno.
A Cześnik znowu nie będzie gonił z widówką.
Nie chcę już świętoszka w swoim domu.
Wyrzuciłam gdzieś dawno chustę, chcę żyć.
Zostań.
My też!
Nie można zmienić tego, co już było. A żeby było wam lepiej wrócić, napijcie się tego boskiego napoju.
Dawno nie piłam ambrozji.